W wieku 62 lat opuściłam mojego męża i zakochałam się w kobiecie młodszej ode mnie o 25 lat. Nie uwierzysz, co wydarzyło się potem. Myślałam, że moje życie jest już zaplanowane. 30 lat małżeństwa i dzieci, wnuki, codzienna rutyna. Ale pewnego dnia spojrzałam w lustro i poczułam, że już mnie tam nie ma. Że jestem tylko cieniem samej siebie. Zdjęłam obrączkę. Było to najtrudniejsze, ale i najbardziej wyzwalające uczucie w moim życiu. I wtedy pojawiła się ona. Nie szukałam tego. Była młoda, pełna życia, jej śmiech był jak wiosna po długiej zimie. Rozmawiałyśmy godzinami. I nagle poczułam, że znów żyję. Że mam prawo do miłości. Ale świat nie był gotowy na nas. Plotki, szepty za plecami, krytyka. Nawet moja rodzina była w szoku. Patrzyłam ludziom prosto w oczy i powtarzałam sobie. Nie mam już czasu na życie, które nie jest moje. Kropka. Nie spodziewałam się, że w tym wieku będę walczyć o miłość. Ale to jest moja prawda. Czy żałuję? Nie. Ani przez chwilę. Jeśli chcesz poznać całą moją historię, kliknij i zobacz pełne wideo na moim kanale. Zostaw like i subskrybuj, bo prawdziwe historie zaczynają się, gdy mamy odwagę je opowiedzieć.